Jak wszystkie wspaniałe historie grozy, tak i Archiwum osiemdziesiąt jeden od Netflixa zaczyna się od prostych małych rzeczy. Dzisiaj omówimy sobie pierwszy sezon serialu Archiwum osiemdziesiąt jeden, który dostępny jest w serwisie Netflix. Wprowadza nas on w świat, w którym czasoprzestrzeń nie jest spójna, dwa ugrupowania walczą między sobą o to, aby ściągnąć lub nie dopuścić do ściągnięcia na Ziemię demona, a zwykli ludzie gubią się w zaświatach. A jeżeli jeszcze nie oglądałeś serialu, to opuść ten odcinek i wróć do niego po seansie, a jeżeli już obejrzałeś, to zapraszam na objaśnienie kilku wątków. Zanim przejdziemy do odcinka, upewnij się, że już subskrybujesz mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Zapraszam również na stronę filmowe ciekawostki kropka p l, gdzie możesz sprawdzić swoją wiedzę w filmowych quizach oraz dowiedzieć się ciekawych rzeczy o swoich ulubionych produkcjach. Do konserwatora filmów Dana Turnera zgłasza się tajemniczy Virgil Davenport, który chce zlecić mu przywrócenie obrazu ze zniszczonych taśm V H S z lat dziewięćdziesiątych. Zlecenie nie wygląda na najłatwiejsze, ponieważ kasety zostały uszkodzone w pożarze, a co za tym idzie, odzyskanie z nich jakichkolwiek treści wymaga nie lada kunsztu. Gdy Dan przyjmuje zlecenie, cała historia przeradza się w wielką tajemnicę, która zawiera w sobie kult z lat dwudziestych, zaginanie czasu i przestrzeni oraz lovecraftowskie motywy horroru. Łatwo zrozumieć, dlaczego serial zyskał dużą popularność wśród widzów. Ta historia, oparta na podcaście o tej samej nazwie, powoli rozwija się w coś naprawdę wielkiego. Zanim Dan obudził się w latach dziewięćdziesiątych w ostatnich chwilach pierwszego sezonu, jak M T V ogłaszało śmierć Kurta Cobaina, Archiwum osiemdziesiąt jeden zabrało widzów w piekielną podróż. Serial na szczęście nie jest zbyt zagmatwany. Jego odbiór wydaje się prosty, o ile tylko skupimy się dostatecznie i wychwycimy różne szczegóły. Mimo wszystko wątki i nazwy jak na przykład Zaświaty, Kometa Charona, Wiedźmy Baldung czy Demon Kaelego mogą przytłoczyć na przestrzeni tych kilku odcinków. Dzisiaj przybliżę wam nieco kilka tych pojęć i opowiem pokrótce kto z kim, dlaczego i po co. Kaelego. Zapomnij o Danie Turnerze i Melody Pendras. To Kaelego jest prawdopodobnie głównym bohaterem tego całego zamieszania. Kaelego to ogólnowymiarowy bóg lub demon, którego wyznawcy na ziemi wierzą, że zapoczątkuje nową erę, w której wszystko jest piękne, a ludzie nie cierpią z powodu chorób. Odprawiając magiczny rytuał, Stowarzyszenie W O S i jego odgałęzienie z lat dziewięćdziesiątych wierzą, że mogą zaprosić Kaelego na ziemię. Nie jest dokładnie jasne, co zrobiłby Kaelego po przybyciu na ziemię, ale według Iris Voss może zrobić prawie wszystko, a ona sama liczy, że rozwiąże wszystkie problemy ludzkości, choć w szczególności pragnie, aby pomógł jej z jej niepłodnością.
Kaelego jest reprezentowany przez posąg, który Towarzystwo Voss przeszmuglowało do kraju, aby odegrał kluczową rolę w ich rytuale wezwania. Kaelego pojawia się również kilka razy w całej serii jako swego rodzaju duch. Jako iż Melody, jak i Jess kamerowały praktycznie wszystko, co same widziały, mamy okazję niekiedy zobaczyć postać demona uchwyconą na nagraniu. W jednym z przypadków próbuje on nawet przełamać ograniczenia filmowe, aby wejść do naszego świata, ale Dan skutecznie go powstrzymuje. Choć ten demon wydaje się całkiem prawdziwy, Kaelego nie jest faktyczną postacią w żadnej istniejącej mitologii na Ziemi. Na pytanie, skąd wzięto pomysł na niego, serialu Rebecca Sonnenshine powiedziała, że to właśnie jest trochę ten lovecraftowski element, który przedstawia go jako starszego boga lub demona, w zależności od tego, jak na to patrzysz. Tak więc wydaje się prawdziwy, ale jest całkowicie naszym dziełem, choć czerpie inspirację z prawdziwych wierzeń wielu kultur. Zaświaty. Przyjrzyjmy się nieco bliżej miejscu, gdzie utknęła Melody z Samuelem, a później Dan. Serial określa je jako inny świat lub zaświaty. Dzięki niedawnej obsesji popkultury na punkcie lustrzanych wszechświatów i alternatywnych osi czasu w wielu serialach i filmach, zaświaty z Archiwum osiemdziesiąt jeden są dość łatwe do zrozumienia. Jak sama nazwa wskazuje, inny świat to po prostu inny świat. To metafizyczna sfera, którą zajmuje demon Kaelego. Niektórzy mogą nazwać to niebem, inni piekłem, a niektórzy mogą nawet nazwać to inną planetą, ale w praktyce jest to po prostu wszechświat równoległy do naszego. Towarzystwo Voss i inni sympatycy Kaelego nie są zbytnio zainteresowani innym światem, poza tym, że jest to miejsce, do którego muszą uzyskać dostęp, aby sprowadzić Kaelego do domu. Jednak co dość zabawne, ci, którzy szukają Kaelego, i tak poznają inny świat. Z powodu niewłaściwych technik magicznych Iris Voss zostaje tam uwięziona na prawie sto lat, natomiast Melody i Samuel zostają tam uwięzieni na prawie trzy dekady. Żadna z tych trzech osób prawdopodobnie nie ma żadnego wyczucia, jak długo przebywają w innym świecie, ponieważ czas płynie tam inaczej. To też niekoniecznie jest nieprzyjemne miejsce. Kiedy Dan odwiedza zaświaty, kusi go perspektywa ponownego zjednoczenia swojej rodziny. Natomiast Melody doświadcza czegoś podobnego, czekając w kościele na powrót swojej matki. Towarzystwo Voss. W końcu docieramy do towarzystwa, o którym wspominałem już w dwóch powyższych punktach. Chociaż Kaelego to starożytny byt, a może nawet ponadczasowy, Towarzystwo Voss to krąg, w którym naprawdę zaczyna się ludzka część historii Archiwum osiemdziesiąt jeden. Jest to parapsychologiczna organizacja stworzona przez bogatą rodzinę Voss w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Rodzina Voss składała się z dwóch braci, Jonaha i Lukasa, oraz jednej siostry, czyli wspomnianej już wcześniej Iris.
Ich ojciec rozpoczął poszukiwania Kaelego przed swoją śmiercią, ale to Iris była naprawdę zdeterminowana do sprowadzenia go na Ziemię. O ile nam wiadomo, Towarzystwo W O S nie opiera się na żadnej organizacji z prawdziwego życia. Mimo to społeczeństwa duchowe i tym podobne od wieków usiane są w krajobrazie kulturowym całego świata. Szczególnie wczesne lata dwudzieste wydawały się być lukratywnym czasem dla organizacji poszukujących oświecenia poza zwykłymi naukowymi lub religijnymi kanałami. Istnieją dziesiątki znaczących tajnych stowarzyszeń z początków dwudziestego wieku. Kometa Charona. Jedną z interesujących cech demona Kaelego są jego bliskie powiązania z obiektami kosmicznymi. W świecie Archiwum osiemdziesiąt jeden Kaelego można najłatwiej wezwać, gdy fikcyjna kometa, znana jako Charon, przelatuje nad Ziemią. Znany również jako przewoźnik, Charon został nazwany na cześć przewoźnika z Hadesu, który w mitologii greckiej przewozi duszę zmarłych przez rzekę Styks. Magiczny rytuał otwarcia zaświatów i przywołania Kaelego może zadziałać tylko wtedy, gdy przewoźnik jest nad Ziemią. Jednak związek Kaelego z Charonem trwa nawet wtedy, gdy kometa nie odbywa swojej podróży w okolicach naszej planety. Pewien rodzaj pleśni wywołującej halucynacje, zwanej gwiezdnym pyłem, zaczyna atakować obszary, w których wyznawcy Kaelego zdobywają jego przychylność. W realnym świecie nie ma komety zwanej jako Charon ani przewoźnik, choć niewątpliwie jest to świetna nazwa dla takiego ciała niebieskiego. Jeżeli chodzi o nasz realny kosmos, to największy naturalny satelita Plutona, odkryty dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, nosi nazwę Charon. W rzeczywistości istniał również kiedyś kult budujący swoją mitologię wokół komety. W marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku trzydziestu dziewięciu członków sekty Brama Niebios popełniło samobójstwo, wierząc, że zostaną przetransportowani na statek kosmiczny podążający za kometą Hale'a-Boppa. Wiedźmy Baldung. To już ostatni punkt, jaki chciałem wam objaśnić. Dotyczy on kolejnego stowarzyszenia poznanego w serialu, które jednak działa odwrotnie. Stara się ono za wszelką cenę nie dopuścić do tego, aby udało się wezwać Kaelego na Ziemię. Podczas gdy Towarzystwo W O S ma zamiar sprowadzić Kaelego na świat, istnieje inna frakcja, która jest równie zaangażowana w utrzymanie go w innym świecie. Nie wiadomo, jak nazywa się ta frakcja, ale w jej skład wchodzą kobiety nazywające siebie wiedźmami Baldung. Archiwum osiemdziesiąt jeden nie dostarczyło wielu informacji o tych postaciach, ale wiemy, że wydają się być zwykłymi ludźmi posiadającymi nadprzyrodzone zdolności. Matka Melody, Bobby, również jest wiedźmą Baldung, co sprawia, że sama Melody jest przynajmniej w połowie taką samą wiedźmą. Jedynym sposobem na bezpieczne otwarcie portalu do innego świata są talenty wiedźmy Baldung. To jest właśnie coś, czego Towarzystwo W O S nigdy do końca nie pojęło.
Chociaż Voss, a później Samuel wiedzieli, jak używać krwi czarownicy Baldung, to potrzebowali pełnego udziału takiej czarownicy, aby zakończyć swój rytuał. W żadnej znanej mitologii nie ma czegoś takiego jak wiedźmy Baldung. Jednak ich nazwa prawie na pewno pochodzi od szesnastowiecznego niemieckiego artysty Hansa Baldunga. Jedno z jego najbardziej znanych dzieł nosi tytuł Czarownice i jest naprawdę mroczne, co możecie zobaczyć właśnie na ekranie. To już wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie filmu i zachęcam do podzielenia się w komentarzu swoją opinią na temat serialu. Ode mnie dostaje on ocenę siedem na dziesięć, na którą składają się szczególnie powyższe motywy stworzone specjalnie na potrzeby serialu. Jednak nie wyczekuję z wypiekami na twarzy na jakąś kontynuację. Czasami dobrze jest zakończyć serial w odpowiednim momencie i lepiej nie rozmieniać go na drobne.